Halo, halo, tu MarekTV, o tobie, o mnie, o nas. Dzisiaj, drodzy słuchacze, drodzy przyjaciele, postanowiłem zadzwonić do Polski, do osoby, którą niedawno temu poznałem, ale to, co czyni i robi, bardzo mi się podoba, bo jest to muzyka. Dzisiejszym gościem mojej rozmowy jest pani Lucyna Urszula Gawlik. Witam serdecznie.
Witam serdecznie pana redaktora, witam serdecznie słuchaczy.
No i od razu przejdę do mojego pierwszego pytania. Jak zaczęła się pasja z muzyką? Kiedy pani poczuła, że tak powiem, to piękno muzyki, no i stwierdziła, że chce pani w tym brać udział?
No więc to była taka fascynacja wczesnodziecięca. Ja jeszcze wspomnę, że urodziłam się w Złotym Stoku i no właśnie, i tam też zaczęła się ta moja przygoda z muzyką. Wcześniej, tak jak mówię, ja nasiąkałam taką muzyką, miłością Bacha, do Bacha, Chopina, Franciszka Schuberta, Serenada, którą też grałam w Teatrze Chopina w Dusznikach-Zdroju, Serenadę. I też pasjonowała mnie muzyka orkie-, orkiestr Glenna Millera, Jamesa Lasta. I ja tą muzyką nasiąkałam. Więc y, dziadek, y, widząc tą moją pasję, miłość do muzyki, kupił mi gitarę, a mama mi zapisała do ogniska muzycznego w Złotym Stoku i tak zaczęła się moja nauka, edukacja pod czujnym okiem y, pana Jana Pajdy, y, kapelmistrza. Właśnie tam pobierałam lekcje na gitarze klasycznej. Tak to się zaczęło.
A później jak potoczyły się właśnie pani losy z muzyką?
Moje losy się potoczyły, no życie niejako nakreśliło scenariusz. Wyjechałam ze Złotego Stoku, trochę podróżowałam, przemieszczałam się po różnych miejscowościach, jak to w życiu. Stąd nieprzypadkowy tytuł płyty Rozdroże, bo no właśnie coś o tym właśnie mówi też niejako. Moje piosenki są bardzo osobiste. Byłam jakiś czas w Wałbrzychu, tam uczęszczałam do liceum ogólnokształcącego pierwszego. I po ukończeniu, zdaniu matury wyjechałam do Dąbrowy Górniczej. A propos jeszcze Wałbrzycha, to moja ostatnia piosenka nosi tytuł Wałbrzyskie reminiscencje, która właśnie opowiada też o Wałbrzychu i o tym moim właśnie wspomnieniach związanych z liceum. Przyjechałam do Dąbrowy Górniczej w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku.
Ja tutaj spoglądałem i słuchałem, szczerze mówiąc, wcześniej, zanim postanowiłem do pani zadzwonić, utworów właśnie z tej płyty Rozdroże. Ona wyszła, chyba została wydana około roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli momentu, kiedy e, właściwie była pandemia i wszyscy byli, że tak powiem, pod wpływem e, tego, co się działo na świecie.
Tak.
I teraz e, do mojego pytania, czy utwór albo właściwie muzyczna C D Rozdroże jest związana z tym okresem?
Rozdroże zostało napisane dużo później, bo wcześniej, wcześniej powstawały takie piosenki Moja pierwsza kompozycja to była Etiuda Zagłębiowska. Jak ja tu przyjechałam do Dąbrowy Górniczej, to tu był taki swoisty tygiel zagłębiowski. To było też jakby w kontekście powstania Huty Katowice i ludzie z całej Polski, tu, że tak powiem, mówiąc kolokwialnie, ściągali za pracą, za mieszkaniem. Między innymi ja też tutaj w tym gronie się zapisałam. No i tą etiudę zagłębiowską skomponowałam. No to taki był mój pierwszy utwór instrumentalny. Później jak na koncertach grałam, to żeby tłumaczyłam, o co chodzi, więc pomyślałam sobie, przecież ja mam do tego narzędzia, żeby nie opowiadać, tylko wyśpiewać. I tak powstała właśnie Dąbrowska Ballada. No i przy okazji pozdrawiam mieszkańców Dąbrowy Górniczej. Opowiada, mimo że to było miasto w, w owym czasie bardzo przemysłowe, to też nie brakowało takich zakątków jak Park Zielona, czy, czy Cztery Jeziora, gdzie ja właśnie, no chodząc, obchodząc te jeziora, w dużej mierze utwory moje powstawa, powstawały właśnie w kontakcie z przyrodą, z wodą, z jeziorami. To mi pozwalało właśnie, jak gdyby w tych miejscach powstawa, powstawała wena muzyczna. Natomiast wracając jeszcze do mojego miejsca urodzenia, to ze Złotego Stoku pochodzę, no to znowu mamy do czynienia Złote Góry, gdzie ja też nasiągałam tą przyrodą, roślinnością. Także tak to wyglądało i Złote Góry też jest utwór w dedykacji dla Złotego Stoku. Pozdrawiam również mieszkańców Złotego Stoku.
Tak jest, serdecznie pozdrawiamy, a ja tylko patrzę się na moje notatki i widzę, że właśnie jest jeszcze jedna płyta, która definitywnie powstała chyba w okresie pandemii i to nie była tak całkowicie Rozdroże, ale bez ruchu. To o tej C D i o tej płycie właśnie chciałem z panią chwilę porozmawiać, ponieważ, ponieważ no, powstała ona w tym okresie naszego życia, gdzie no, właściwie byliśmy troszkę ograniczeni swobodą ruchu.
Tak, dokładnie. Tak, tak, tak. To był, no, ale jak ona się rodziła, ta piosenka, ja pamiętam, że to był zakaz wychodzenia z domu, nawet był zakaz wychodzenia do lasu. Ludzie tylko wychodzili, mieli jak gdyby po, pozwolenie wyjść z pieskiem, strach było wyjrzeć przez okno. Ja, zrodziła się ta, te słowa, ta muzyka, już nawet nie pamiętam, co pierwsze powstało, słowa czy muzyka, no ale to liczy się efekt końcowy. Ja udałam się do takiego pobliskiego lasku i ja tam sobie śpiewałam, ćwiczyłam i w pewnym momencie, ja opowiadam, bo to jest bardzo takie aż, że tak powiem, dreszczami. I ktoś mnie y, za ramię, że tak powiem, poklepuje, odwracam się, stoi policjant. I mówi, a pani, a pani co tutaj robi? A ja mówię, śpiewam, ale wie pani, że, że jest zakaz wchodzenia do lasu. I mówi, wie pani, ja i coś tam zaczyna mnie straszyć o mandacie. I ja się wybroniłam tym, że ja nie mam telewizora, nie mam radia, nie wiem, o co chodzi. No, tym sposobem się, że tak powiem, Wyratowałam. No pan policjant wykonywał swoje obowiązki, oczywiście ja to też rozumiałam, ale no było to wszystko takie dramatyczne, przykre. No i wracając do tej współpracy, ja tą piosenkę skomponowałam, muzykę nagrałam w studio, wypuściłam to na YouTube i taki maestro prowadzi orkiestrę, świetny, wspaniały gitarzysta klasyczny Damian Baez-Galvan z Meksyku. I myśmy się przez Messengera porozumieli, że zrobimy sobie wspólnie tą, tą piosenkę, czyli że pan mi, pan ten Damian mi dogra gitarę prowadzącą i tak trochę ubarwimy ten utwór. No i tak też właśnie powstała ta piosenka w Belgii. No straszny był ten nieszczęsny koronawirus. To, do, to się odcisnęło ogromnym piętnem na ludzkości. Tak teraz się mówi, że już nie ma koronawirusa, ale te wszystkie zdalne nauki, jak moje wnuczki, prace zdalne, przecież to do dzisiaj jest, to jest pokłosie właśnie pandemii COVID dziewiętnaście. Także było o czym pisać i to no, była taka, była taka inspiracja. Smutna, bo smutna, no ale tak się tworzy.
Tak.
Muzyka nie, muzyka, e, kompozytor nie ma się nie, e, mistrzyć, przepraszam za określenie, tylko pisać o tym, co się dzieje. Zresztą moje piosenki są rzeczywiście bardzo osobiste, one nie są jakieś radosne, one ciągle coś tam opowiadają, ale kończą się pozytywnie, żeby pokonywać różnego rodzaju przeszkody i znajdywać tę, tą nić Ariadny. Nie ma sytuacji bez wyjścia. To jest odniesienie do mojej kolejnej piosenki właśnie Rozdroże.
Tak, ale zanim jeszcze dojdziemy do Rozdroża albo jeszcze następnych Pani utworów, wiem, że ma Pani też kontakty z artystami, z muzykami z Japonii i z Włoch.
No. Tak.
Czy mogłaby Pani o tym troszkę jeszcze naszym słuchaczom opowiedzieć?
Tak. Bardzo chętnie się z tym podzielę. Więc pani Pia Pia z Japonii przeglądała utwory na YouTube. No to, to są właśnie te kontakty YouTube'a. I, i napisała y, bardzo pozytywną recenzję właśnie od Adagio d-moll się zaczęło. No i że bardzo jej się ten utwór podoba. Kontynuując ten wątek z tą znakomitą japońską pianistką, pedagog, pani też wykłada na Uniwersytecie w Tokio. Porusza, jak już w rzeczonym temacie było o tym utworze, dogłębnie poruszyło te panią, ta moja, te moje kompozycje i tak jak i tu chodziło właśnie o to Adagio d-moll i Nocturne A-dur. Zrobiła transkrypcję dwóch utworów, no i zagrała to po swojemu bardzo pięknie. Natomiast jeszcze po moje utwory sięgnął znakomity włoski gitarzysta Marco William Dulanti i również zagrał Adagio d-moll, Nocturne A-dur. To są to kontakty y, zostały popełnione na Messengerze. Ja wysłałam nuty. Okazuje się, że w nawiązaniu do muzyki, do kontaktów międzynarodowych, to muzyka jest językiem międzynarodowym, ale znajomość nut absolutnie jest tutaj potrzebna.
I, no i dzięki właśnie wystarczyło wysłać nuty, no i tak zostały moje utwory wykonane przez tych wspaniałych artystów. Podobnie się rzecz miała właśnie z tym znakomitym meksykańskim gitarzystą. To jest pan, który jest również maestro, prowadzi orkiestrę w Meksyku. Podobna sytuacja, ja przesłałam nuty na Messengerze, pan dograł gitarę prowadzącą i tak powstawały te moje utwory.
A ja dodam tylko tyle, że warto posłuchać na YouTube. Zresztą na końcu podamy naszym słuchaczom, naszym przyjaciołom adresy internetowe, tak żeby mogli się z pani twórczością zapoznać. I przejdę do następnego utworu pani autorskiej kompozycji, a mianowicie Walc Europa.
O, tak. Więc Walc Europa to tak naprawdę to jest to rozszerzona e, aranżacja mojej piosenki autorskiej Złote Góry. Właśnie ja tam opowiadam, iść przez życie, ty wiesz, Boże, nieraz trzeba rozgryźć orzech. Niełatwe życie, wzloty i upadki, jak to w życiu, nie przejdzie się przez życie suchą stopą, ale ponieważ jak wspomniałam na samym początku, że ja bardzo lubiłam muzykę instrumentalną, może inaczej, uspokajam się i bardziej dociera do mnie muzyka instrumentalna. I niekiedy słowa śpiewane, jak gdyby mi coś ja y, kontempluję i, i ze wskazaniem raczej bardziej na muzykę klasyczną, instrumentalną stawiam. I pomyślałam sobie właśnie o takim procesie, żeby te Złote Góry coś zrobić z tego taką instrumentalną, bo ja wiedziałam wewnętrznie, że ta piosenka, jakkolwiek by to nie zabrzmiało, to jest bardzo piękna piosenka moja, ale ja tak to czuję ja, jako kompozytorka. I pomyślałam, że zrobię coś na wzór takiego instrumentalnego utworu rozszerzonego. I napisałam, miałam nuty, rękopis i pojechałam do Katowic, do takiego studia i tam pana poprosiłam. To są, to jest takie studio, gdzie za opłatą konkretną, określoną, cennik jest. I poprosiłam tego pana, żeby mi dograł na fortepianie, na pianinie, na podstawie tych nut tej piosenki. I powiedziałam, o co mi chodzi, jak to ma wyglądać, jaka, jaki czas trwania tego utworu. I ja grałam na gitarze, pan grał na fortepianie na bazie moich nut, zapisu nutowego i tak powstał ten Walc Europa. No, no ja <laughs> powiem nieskromnie, to jest jeden z najbardziej ukochanych moich autorskich utworów. Tak, tak się rodził Walc Europa, ale to jest na podstawie właśnie mojej autorskiej piosenki Złote Góry. Tak, tak to wygląda, tak, tak ta kompozycja się przedstawia.
A ja myślę tylko, że na końcu naszej piętnastominutowej rozmowy jeszcze damy szansę naszym słuchaczom posłuchać pani utworu. Tak.
Jeszcze tylko dwa słóweczka. Płyta jest dostępna na Spotify i na empik kropka com. I powiem na końcu, y, moja płyta w Radio Rzeszów brała udział, była nominowana w kategorii fonograficzny debiut roku. Konkurentów było co niemiara. Uplasowała się ostatecznie na szóstym miejscu. Także to też, no tutaj można powiedzieć, jest dosyć głośno o tej mojej płycie, z czego się bardzo cieszę. Jest mi bardzo miło. O, zresztą o to chodzi kompozytorowi.
A ja tylko dodam tyle, że pani Lucyna była też gościem między innymi w Radio Wałbrzych, Radio Wrocław, a także Głos Literacki, gdzie ponad godzinę, e, opowiadała o swojej twórczości. Tak więc tu serdecznie pozdrawiam też koleżanki i kolegów z innych stacji radiowych. Teraz zostanie tylko ostatnie pytanie, bo pomalutku zbliżamy się piętnastej minuty. Pani Lucyno, Wiedeń. Była Pani w Wiedniu, koncertowała Pani w Wiedniu, dawała Pani gościnne występy. Jak z tym Wiedniem, z tą Austrią wygląda?
Nie, nie była to wycieczka, jeszcze jak pracowałam jako bibliotekarz w bibliotece w Dąbrowie Górniczej, to taka była taka jednodniowa wycieczka, można powiedzieć, na wdechu wszystko, żeby to ogarnąć. Piłam pyszną kawkę wiedeńską, serniczek. Mam nadzieję, że wszystko przede mną. Ba- bardzo mi się podobał Wiedeń i jestem otwarta.
A ja tylko dodam tyle, drodzy słuchacze, drodzy przyjaciele Marek T V F M, że, e, jeżeli organizujecie imprezy, pamiętajcie o pani Lucynie, bo jej twórczość jest naprawdę wyjątkowa. Możecie ją widać, tak jak już powiedzieliśmy, na różnych socjalnych mediach posłuchać, zapoznać się, a ja sobie pozwolę na końcu naszej rozmowy jeszcze dla Was specjalnie umieścić właśnie Walc Europa, o której pani Lucyna Urszula Gawlik Wam opowiadała. Pani Lucyno, ostatnie słowo do naszych słuchaczy tutaj w Austrii, Wiedniu.
Serdecznie pozdrawiam słuchaczy w Wiedniu, no i zachęcam do słuchania dobrej muzyki, no i wszystkiego najlepszego.
A ja tylko dodam tyle, że dzisiejszym...
Wszystkiego dobrego.
Tak jest, wszystkiego dobrego, a ja dodam tylko tyle, że dzisiejszym gościem mojej telefonicznej rozmowy była pani Lucyna Urszula Gawlik z Dąbrowy Górniczej, którą mi się przesympatycznie całe szesnaście minut rozmawiało. Wszystkiego dobrego, proszę zostać zdrowym i do następnego razu, do następnego usłyszenia.
Bardzo dziękuję, serdecznie pozdrawiam. Wszystkiego dobrego.